Cześć kochani! Dzisiaj się łączę z mojej łazienki, bo chciałam Wam pokazać, e, jaka jest różnica w kolorach e, podkładów, o których wspominałam. E, są to moje ulubione podkłady wegańskie, e, bez żadnych szkodliwych substancji. One są na bazie wody, a nie tłuszczów żadnych e, i olejów, także no naprawdę genialne, nie tylko e, w sensie składu, ale dla naszej skóry przede wszystkim. E, I tutaj są dwa odcienie. Nie wiem, jak to będzie widać. O, ja tak już się upacikałam. E, tu jest Honey Beige, a tu jest właśnie ten Earthy Beige, tak? Tak. E, Honey Beige używam e, w zimie. E, teraz zwykle używałam Neutral Beige, ale on jest niedostępny już od dłuższego czasu, więc wypróbowałam ten Earthy Beige i e, słuchajcie, jest genialny. Idealnie na opaleniznę letnią. On na skórze e, ładnie się wtapia w, w naturalny kolor, jest jaśniejszy niż w opakowaniu, także tym się nie, absolutnie nie przejmujcie, bo, bo on jest naprawdę na skórze jaśniejszy niż w opakowaniu. No tu jest właśnie spora różnica, brakuje właśnie tego pośredniego koloru, więc zawsze można sobie zmieszać i uzyskać taki kolor pośredni. O. Więc przy opaleniźnie ten Earthy Beige naprawdę, jeśli ktoś ma taką średnią karnację, bliżej ciepłej, ciepłych odcieni, to ten Earthy Beige jak najbardziej. Mega polecam. Nasze podkłady, jakby nic tu się nie marnuje, bo one mają taką pompkę tu w opakowaniu, więc wszystko, po prostu cała zawartość idzie do góry i nic tam tu nie zostaje. Opakowanie spokojnie można wykorzystać do recyklingu. No i mamy pewność, że żadna kropla podkładu nam się nie zmarnuje. Jeśli chcecie próbeczkę, dajcie znać.